Księga Liczb, rozdział dwudziesty drugi. Izraelici ruszyli dalej i rozbili obóz na równinach Moabu, po drugiej stronie Jordanu naprzeciwko Jerycha. Balak, syn Sippora, widział to wszystko, co Izraelici zrobili Amorytom. Wielki strach ogarnął Moabitów. Przerazili się Izraelitów, którzy byli bardzo liczni. Wtedy Moabici rzekli do starszyzny Madianitów: To mnóstwo pożre wokół nas wszystko, jak wół pożera trawę na polu. W tym czasie królem Moabu był Balak, syn Sipora. Wysłał on posłów do Balaama, syna Beora, do Petor nad Eufratem w kraju Ammawitów. Mieli go wezwać i tak powiedzieć do niego: Jakiś lud wyszedł z Egiptu, okrył powierzchnię ziemi i osiedlił się naprzeciwko mnie. Przyjdź więc i przeklnij mi ten lud, gdyż jest on potężniejszy ode mnie. Może wtedy zdołam go pokonać i przepędzić z kraju. Wiem przecież, że kogo ty pobłogosławisz, będzie błogosławiony, a kogo ty przeklniesz, ten będzie przeklęty. Starsi spośród Moabitów i Madianitów wybrali się więc w drogę, zabierając ze sobą podarunki. Kiedy przybyli do Balaama, powtórzyli mu słowa Balaka. Balaam im odpowiedział: Pozostańcie tu na noc, a potem przekażę wam to, co mi Pan powiedział. Tak więc dostojnicy z Moabu pozostali u Balaama. Przybył Bóg do Balaama i zapytał: Kim są ci mężczyźni, którzy znajdują się u ciebie? Balaam odpowiedział: Balak, syn Sipora, król Moabu, wysłał do mnie posłów, mówiąc: lud, który wyszedł z Egiptu, okrył całą ziemię. Przyjdź więc i w moim imieniu rzuć na niego przekleństwo. Może zdołam go pokonać i wypędzić. Ale Bóg odpowiedział Balaamowi: Nie idź z nimi i nie przeklinaj tego ludu, bo jest on błogosławiony. Nazajutrz Balaam wstał i powiedział do dostojników Balaka: Wracajcie do waszego kraju, gdyż Pan nie pozwolił mi wybrać się z wami. Wówczas dostojnicy z Moabu ruszyli w drogę i przybyli do Balaka. Powiedzieli mu: Balaam nie zgodził się pójść z nami. Wtedy Balak jeszcze raz wysłał dostojników, tym razem w większej liczbie i, i znaczniejszych. Przybyli oni do Balaama i powiedzieli mu: Tak mówi Balak, syn Sipora: Nie wzbraniaj się, ale przybądź do mnie. Hojnie cię wynagrodzę i spełnię wszystko, cokolwiek mi polecisz, ale przybądź koniecznie i przeklnij mi ten lud.
Balaam odpowiedział: Choćby mi Balak dał dom pełen srebra i złota, nie mógłbym sprzeciwić się rozkazowi mojego Pana, Boga, zarówno w sprawie małej, jak i wielkiej. Pozostańcie jednak i tej nocy u mnie, aż dowiem się, co Pan powie mi tym razem. W nocy przybył Bóg do Balaama i powiedział do niego: Skoro ci mężczyźni przybyli, aby cię zabrać, wybierz się z nimi w drogę. Zrobisz jednak tylko to, co ci powiem. Balaam wstał więc rano, osiodłał swoją oślicę i udał się w drogę z dostojnikami Moabu. Bóg jednak rozgniewał się na niego, że wyruszył. Anioł Pana zastąpił mu drogę, gdy Balaam w towarzystwie dwóch służących jechał na swojej oślicy. Oślica zobaczyła anioła Pana, stojącego na drodze, z obnażonym mieczem w ręku. Zboczyła więc z drogi i poszła w pole. Balaam zaczął bić oślicę, aby ją zawrócić na właściwą drogę. Anioł Pana stanął wówczas w ciasnym przejściu między winnicami, gdzie po obydwu stronach był mur. Oślica znów spostrzegła anioła Pana i przywarła do muru, przygniatając nogę Balaama. On natomiast ponownie ją zbił. Anioł Pana poszedł dalej i stanął w miejscu tak wąskim, że nie było możliwości obejścia go ani z prawej, ani z lewej strony. Gdy oślica ujrzała anioła Pana, upadła pod Balaamem. On ogromnie się rozgniewał i zaczął ją okładać kijem. Wtedy Pan sprawił, że oślica przemówiła do Balaama. Co ci zrobiłam, że mnie już trzeci raz bijesz? Balaam odpowiedział oślicy: Ponieważ kpisz sobie ze mnie. Gdybym miał miecz pod ręką, już bym cię zabił. Lecz oślica odpowiedziała Balaamowi: Czyż nie jestem twoją oślicą, na której jeździsz od dawna aż do dzisiaj? Czy miałam zwyczaj tak się zachowywać? On odpowiedział: Nie. Wówczas otworzył Pan Balaamowi oczy i ten zobaczył anioła Pana, stojącego na drodze z obnażonym mieczem w ręku. Wtedy Balaam pokłonił się i przypadł twarzą do ziemi. Anioł Pana rzekł do niego: Czemu to trzykrotnie biłeś swoją oślicę? To ja wyszedłem, aby ci zastąpić przejście, ponieważ ta droga jest dla ciebie zgubna. Oślica widziała mnie i ustępowała przede mną trzykrotnie. Gdyby się nie usunęła, już dawno bym cię zabił, a ją pozostawił przy życiu. Wtedy Balaam rzekł do anioła Pana: Zgrzeszyłem, lecz nie wiedziałem, że to ty stanąłeś mi na drodze. Jeśli jednak nie podoba się tobie moje postępowanie, to wrócę. Lecz anioł Pana odpowiedział Balaamowi: Jedź z tymi ludźmi, lecz nie mów niczego oprócz tego, co ja ci powiem. I Balaam odjechał z dostojnikami Balaka.
Gdy Balak dowiedział się, że Balaam nadjeżdża, wyruszył mu na spotkanie aż do Ir-Moab, miasta nad Arnonem, położonego na samym, na samej granicy kraju. I rzekł Balak do Balaama: czyż nie posyłałem już po ciebie, aby cię sprowadzić? Czemu nie przyszedłeś do mnie? Czy myślisz, że nie mogę cię hojnie wynagrodzić? Balaam odpowiedział Balakowi: przecież teraz przybyłem do ciebie. Czy jednak mogę powiedzieć coś od siebie? Powiem jedynie to, co Bóg mi pozwoli. Poszedł więc Balaam z Balakiem i przybyli do Kirjat Husot. Balak złożył w ofierze bydło i owce, a część z tego posłał Balaamowi i dostojnikom, którzy z nim byli. Następnego poranka Balak wziął ze sobą Balaama i zaprowadził go do Bamot Baal. Stamtąd było już widać kraniec obozu ludu izraelskiego. Kochani, mamy bardzo piękny rozdział dzisiaj, początek historii, która będzie miała jeszcze kontynuację. To jest jedna z moich ulubionych historii w Księdze Liczb, czyli historia Balaama, jego oślicy i potem też jego błogosławieństwa. Dużo tu jest wydarzeń w ogóle bardzo ciekawych. Najpierw takie może tylko wyjaśnienie, bo pewnie część z was sobie zadawała takie pytanie. Skoro Pan Bóg wysłał Balaama w końcu tam po tej drugiej rozmowie, nie, żeby poszedł z tymi dostojnikami Balaka, to czemu potem na niego się obraził, nie? Takie to się wydaje trochę dziwne. Kochani, tu chodzi oczywiście o coś innego, w sensie to jest sposób wyrażenia się jakby żydowskiego, ale chodzi o to, że Pan Bóg stawia mu potem opór w postaci tego anioła, dlatego że chce doprowadzić Balaama do takiego całkowitego, totalnego posłuszeństwa swojemu słowu, nie? Więc to nie chodzi o jakąś taką kapryśność Pana Boga, tak? Tutaj go wysyła, a potem obraża się, że poszedł. Nie. Chodzi o to, że Pan Bóg widział, że serce Balaama jednak jest podatne na to, żeby niekoniecznie słuchać Pana Boga do końca, chociaż on to robi bardzo pięknie. Ale widocznie miał jakąś taką przestrzeń w sercu, która była gotowa na to, żeby jednak przyjąć jakieś podarki króla, a nie słowa Pana Boga. Więc jakby Pan Bóg go przez tą trudność, która się zdarza po drodze, która się wydaje wbrew temu jemu wcześniejszemu poleceniu, żeby poszedł, jakby umacnia go. Chce, żeby jakby on do końca się całkowicie powierzył Panu Bogu. Ale co w ogóle najważniejsze, kochani, w tym rozdziale? Zobaczcie, że Balaam, który, Balaam, który <laughs> wierzy w Pana Boga i słucha go w ogóle bardzo wyraźnie, nie jest z narodu wybranego, nie? Jest jakby zupełnie spoza historii biblijnej. Nagle się tu pojawia w tej kolejnej księdze biblijnej po raz pierwszy jakiś taki człowiek zupełnie spoza kontekstu jakby historii izraelskiej, który jak się okazuje wierzy w Boga i go słucha. Czyli jakby równocześnie poza historią narodu wybranego, która jest taką jakby najważniejszą historią mówienia Boga do ludzi, u początków dziejów świata. Mamy nagle się okazuje, że Pan Bóg też mówi w innych miejscach, że Pan Bóg mówi do ludzi, my byśmy powiedzieli dzisiaj tak spoza kościoła, nie? W sensie, bo spoza tego normalnego nurtu. Kochani, to jest bardzo ważne, żeby mieć sobie takie, takie myślenie i też przekonanie, że chociaż Pan Bóg prowadzi nas w Kościele, Pan Bóg nas w Kościele wybrał i jakby przekazuje nam swoje słowa i swoją prawdę, a my się uczymy ich słuchać, to nie znaczy, że tylko u nas jest prawda. To nie znaczy, że poza Kościołem na przykład nie może być ludzi, którzy absolutnie Pana Boga szukają, słuchają, którzy Jemu zawierzają swoje życie. To jest w ogóle bardzo ważna historia jakby biblijna. Ona będzie miała swoją kontynuację jeszcze w następnym rozdziale, ale warto o tym myśleć, żeby nie wpaść tylko w takie właśnie jakieś przekonanie, że albo w kościele, albo nigdzie. I to nie jest oczywiście żadne zniechęcanie do kościoła, że można spokojnie sobie w kościele nie być. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że Pan Bóg naprawdę mówi do ludzi w tym świecie i mówi na wszelkie możliwe sposoby. Warto, warto o tym pamiętać.